Oto IHF 12, czyli piłka ręczna 12. Tutaj mamy gracza reprezentacji Francji Nikola Karabaticza. A tu mamy informację, że to jest oficjalna gra Międzynarodowej Federacji Piłki Ręcznej. Z tyłu mamy kilka screenów oraz informacji o grze IHF 12. Pierwsza oficjalna gra o piłce ręcznej, gra pełna akcji, prawdziwe drużyny, prawdziwi gracze, obóz treningowy. Ok, tutaj mamy instrukcję do góry nogami, ale to nic. Mamy instrukcję do gry IHF Piłka ręczna 12. No i mamy sterowanie, obóz treningowy, mecz towarzyski, tryb online. A po drugiej stronie mamy płytę DVD z grą IHF Piłka ręczna 12. Z płytą, która nie chce wyjść, no ale okej. IHF Piłka ręczna 12. Tak więc to był unboxing gry IHF Piłka ręczna 12 na PC DVD. Jeśli Tobie podobał się ten film, nie zapomnij kliknąć kciuka w górę, skomentować tego filmu, a także zasubskrybować mojego kanału.